No mówię wam, jeszcze 2-3 lata i wszystko pierdolnie, nie ma innej opcji.
Najwyższy czas, ale ja za bardzo w to nie wierzę.
Wielu jest ludzi, którzy chcą wszystko rozwalić, ale boją się przejść do działania.
Ta, w dniu, kiedy wszyscy będą mieli powyżej jajec. O kurwa, chłopaki, tego dnia chwycimy za broń i spalimy wszystko. Nic im nie da spuszczanie psów. I tak będą w gównie po uszy.
Ale najpierw ziomki muszą się obudzić. Jak wszystko ma pierdolnąć, pierwszy wezmę klamkę i wszystkich rozjebie.
Dopiero jak władza przegnie pałę, ludzie otworzą oczy. Pamiętacie Watts?
No raczej. Wtedy wszyscy kolaboranci zawisną, skurwysyny!
Wszyscy zadekowani w Belwederze. Pła, pła, pła!
Wszystkim się spocą rowy.
I sami będziemy rozdawać karty.
I tego dnia ziomale będą u władzy.
Tak, no tak.
U władzy tak, ha!
Dobra, chłopaki, bylibyście uprzejmi się uciszyć, przeszkadzacie klientom.
Dobra, dobra, po co te nerwy?
Tylko rozmawiamy.
Będziemy spokojni, przepraszamy.
Ta.
Kolaborant.
Dupolis.
Władza dla ludu!